Oh shit. Here we go again.
Jo, cześć siemano. Jo, cześć siemano, z tej strony Rafał, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, dzisiaj ze mną jest Dominik.
Siema.
Witam cię bardzo serdecznie. To jest nasze drugie nagranie już, bo nagrywaliśmy wczoraj, ale dźwięk się zepsuł. I dzisiaj nagrywamy Doorsy, trzy próby, próbujemy przejść całe. Ja mam mało pieniążków, znaczy tych, nie wiem, co to jest, jakieś coiny czy coś, chodź tutaj. Bo wczoraj żeśmy nagrywali, żebym stracił tego dużo, miałem tego około 1000, miałem jednego revive'a, ale zużyłem to niestety, więc nie będziecie mieli tego revive'a w razie czego.
No ja tak samo.
No ale próbujemy. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Może się uda.
No. Ja standardowo witaminy biorę.
Dobra.
Lecimy. Pierwsza próba. Ja w ogóle kocham soundtrack do tej gry. Szczególnie na 50 levelu. To jest takie dobre. Ja za tę grę przygłośnię. O, teraz. Trochę cicho miałem. Na podglądzie jest git. Zobaczymy, jak to pójdzie w trakcie. Mam nadzieję, że to będzie wszystko git.
Ja też.
I szykujcie się na jeszcze jakieś filmy, bo mam jeszcze trzy niezedytowane filmy gdzieś tam w folderze, który mi się na razie nie chciało zmontować, ale zmontuję, będziecie mieli na kanale, fajnie. Jednym niestety trochę słabo słychać dźwięk, bo miałem źle mikrofon ustawiony. Ale jest chociaż z Rainbow Sixa, więc fajne gry macie film.
W ogóle jest achievement za czytanie wszystkich obrazów, nie?
Mhm.
No chodź.
Stary, szybko do tamtej, do tamtej, szybko!
No. Mhm, udało się.
Oj. Oj, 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 oj. Ja ci zająłem chamsko.
Dobra. Nie mogę się już powiedzieć mamie, że nagrywamy.
Ja w ogóle zapomniałem, że ja się muszę... Na odcinku jest warto się często odzywać, żeby nie było nudno. Nie trzeba było aż tyle wycinać, ale czasami jest taki moment, że nie ma o czym gadać. To jest najgorsze. Już się ciemno zaczyna.
Później.
I widzowie, wczoraj, na szczęście nam się nie udało przejść, bo wczoraj doszliśmy do 97 poziomu. Do tego pokoju dawno nie miałem. Do 97 pokoju i nam ambush wyskoczył akurat w pokoju, gdzie nie było szaf nigdzie, więc
No.
to było chamskie.
Tak dziwnie brzyczało tam. Z tyłu. Też przepraszam, jak będę...
Dobra, mam klucz.
No. Dobra. Też przepraszam was widzowie, jak będę ściągać nosem, ale jestem chory dalej trochę, więc... Węcik. Coś mi... Wydawało mi się na chwilę, przez chwilę, że psyt był. Teraz mam wrażenie, że ma lepsze soundtracki ten... Bo psy, ale to było fejkowe.
No. No.
Idealnie upadła szafa i był tego ambient, że ktoś puka. Mi się wydawało, że tego był taki dźwięk podobny do Rusha.
Uważaj.
Dobra, mi nie zabrało na szczęście.
I też.
O, mryga. O, obrazy idealnie.
Dobra, urazy.
Że on się tu nie cofnął? No i tam. Zobaczymy, jak na 50 levelu nam pójdzie. O, znowu. Ja w ogóle tak mało razy miałem te oczka, a teraz są co chwilę.
No.
Oczko, oczko. Już będzie rush zaraz.
Dobra, mam. Rączka. To były oczy. Dobra. Ty, ale czekaj. Szafki pootwieraj, a nie.
Stary, ja tu speedrunuję.
Speedruna nie robi?
Ja robię, stary.
Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Okej.
Mi zawsze nie wychodzi na tym drugim. Chociaż mi czasami nie wyszło też na tym pierwszym. Lecimy. No, ej, drzwi mi się nie chciało otworzyć.
No mi też.
Że on jest też przy mnie. Że teraz nie mogę zmisować drzwi. Środek. Lewo.
Mhm. Dobra, się pobiegłem.
Widziałem, jak pobiegłeś naokoło, no. Używaj witaminek, to masz speeda. I nie dawaj się rączką.
Wiem.
Dobra, już przebiegłem.
Dobra, udało mi się.
Tak? Ja już przebiegłem.
Haha.
Yeah.
Też.
Let's go.
A ty. Okej, ty już tam jesteś.
Lecimy dalej. Tano. Udało się. Ja nie lubię przeglądać szafek, bo mi często ten pajączek wyskakuje.
Rzadko.
Co za jakieś szeptanie? To ambient chyba. Tylko. Dźwignia! O!
O, zaraz 50. Mhm, światła.
O, ledwo.
No nie mogę wyjść do szafy. Jezus. Udało mi się.
Żyjesz?
Tak, udało się.
Jezus Maria. A co się stało?
Nie mogłem wejść do szafy. No nie mogłem wejść do szafy, gościu.
Jezus. Jezus Maria. O, witaminki.
Dobra, witaminki.
Kluczyk.
Okej.
Jaki fajny obraz. Rainbow in a Snowstorm.
No.
Ajajaj.
Dobra. Czekaj, szafki posprawdzać.
Witam, panie Gagatku. Let's go. Teraz to dziwnie są ustawione te książki. To jest jedna.
Dobra, widzę książkę.
Ja też.
On tu idzie.
Ja już podniosłem jedno.
Czekaj, bo ja nie podniosę, bo on tu jest. Przy mnie.
Tylko ja idę szybko po tą... Idę szybko po tą tego, kartkę. O, to jest kolejna. Tu idzie, dobra. Tu jest gdzieś kolejna. Zaraz ją podniosę.
Dobra, mam. On jest. Nie widzę go.
Najpierw wejdę do szafy. Najpierw wejdę do szafy.
Ten soundtrack jest taki dobry.
Dobra, do góry idzie, do góry idzie, do góry idzie.
Widzę. Dobra, idę. Jest tak. Czworokąt, trójkąt,
Dobra, mam Xa. Mam kolejną książkę.
pięciokąt, gwiazdka i pięciokąt. Pięciokąt jeden mamy, czworokąt mamy, trójkąt mamy, gwiazdkę mamy.
Kurde, już.
Brakuje nam jeszcze jednego pięciokątu. Jeszcze jedna książka, ostatnia.
To zakładam, że dwie musimy, bo powinno być 8, a mamy 6.
Jest czworokąt, trójkąt, pięciokąt, to mamy. Gwiazdka i tego. On się tutaj cofa na górę.
To się ma.
Tu jest jedna na pewno, bo się tu coś świeci.
Tak, idzie do góry. Za kanapę, za kanapę.
No,
Choć ostatnio za kanapą mnie zabił, ale no. Tylko nie stawaj, nie stawaj.
się nie ruszajmy tu.
Najlepiej się w ogóle nie ruszaj.
Nie, ta kanapa jest z tych materiałów, tych jak te fale, jak ten piasek. Dobra, poszedł se.
Dobra, to zakładam, że będą na dole. Bo tu nic nie widzę.
Nie, bo tu jest na pewno jedna, bo coś tego. Był odgłos. To jest o...
O, idzie tu zaś. Idzie tu zaś. Dobra, na dole są, na dole, bo tu nie ma.
Na dole, no, ale jest odgłos, to są gdzieś tu niedaleko. Ha! Wyszedłem zza kanapy, a on podszedł do tych drzwi z kłódką.
No.
I już się bałem, że mnie zobaczył.
Dobra, jest na dole. Idę na dół.
No. Ja teraz próbuję wyjść stąd.
Tutaj nie widzę.
No dosłownie tutaj się świeci. A tu jest książka. Ale to jest kółko. O, przytnięcie było.
No idzie do mnie.
Idzie na górę coś. Dobra, za kanapę. Za sofę. Jak coś, to będę wchodzić do szafy. Dobra, poszedł se.
Dobra, mam ostatnią.
Masz?
Mam.
No faktycznie. Ja wchodzę na chwilę do szafy. O kurde, mam minigierkę idealnie, jak wszedłem do szafy.
Ja też muszę stać teraz przy szafie. Bo tu chyba na dół poszedł.
Nie, jest u góry. Przy mnie jest, przy wejściu na górę.
Okej.
Dobra, skończyłem. Idzie na dół.
Dobra, i teraz tak. 6, 7, 6, 7, 1, 7, 6, 7, 1, 7, 4.
O.
6, 7, 1, 7, 4.
Idzie, idzie tu, idzie, idzie. Szybko, bo idzie.
Zdążyłem! Dawaj tu.
Dobra.
Let's go!
A.
Udane!
Dobra.
O, ten soundtrack. O!
Ale ciemny pokój.
Korytarz ciemny, przecież to jest... Się nie opłaca tutaj dawać na ciemno. Kolejny went.
Gaz.
Mąka S.
To nam się uda za pierwszym razem.
No nie wiem, ostatnim razem jak tak gadaliśmy, to umarliśmy na 97, więc...
No bo nie było słychać tego ambusza po prostu.
No. Mryga.
Mhm.
Teraz będzie rush też. Jak ciemno. Psy było.
No to jest takie fake. Jak ten, no.
No, myślę, że to jest prawdziwe, bo było mega blisko.
To jest takie fake. On może być tylko w tych ciemnych pokojach.
Nie, mi się kilka razy trafi w tych jasnych. A, zapalniczka, jest zamienię.
Wejście.
Znowu.
Też słyszałem.
63. O Jezus Maria, na tego.
A i mnie raz walnęło.
Nie, nie.
To jest najgorsze gości.
Dobra. Ale ja nie mam załadowanych tych oczek, to jest dla mnie po prostu taka czarna dziura z fioletowym światłem. Kolejny vent.
No bo to się po chwili dopiero pojawia.
Free jeden pokój.
No.
Dobra, jak na razie jest za spokojnie. Zaraz będzie albo hall, czy jak on tam miał, albo ambush. Coś czy... Chociaż nie chcę wy tego wykrakać.
No ten half.
O!
Ten
Mrygo. To masz daleko. Dobra, witaminy kurze jak tego brajczego. Dobra, dobrze już słyszałem.
No dałem radę.
Dobra. Już myślałem, że mnie wywali typo.
Po pokojach Foraszu i Ambuszu to nie może być, wiesz. O co mi chodzi.
Mhm. 69.
Ostatnio na tym pokoju mieliśmy Rasza.
No, bez kitu.
Let's go. Tak, zapalniczka.
No nic takiego.
Okej.
Na szczęście na razie nie było pajączka. O, co tak szybko teraz? No chyba za wcześnie wszedłem.
Nie. Go leciał.
Dobra, już miałem get out napisy.
Ja też miałem.
Stary.
Będzie fajnie, jak się uda za pierwszym razem.
Mhm. Dobra, dobra, to jest ten free na szczęście. Pokój.
No to zaraz będzie ten drugi Seek.
Co będzie?
Seek to jest, wiesz, jak są te oczka.
Aha, wiem, no. Nie, bo ja nie usłyszałem. Mhm. Ja na tym drugim chyba nie dam rady.
Szybko weszłem chyba. Ja dobrze weszłem.
No ten Seek jest potem mega szybki. Go jest ciężko potem pokonać na tym drugim.
No ale to używasz witaminek i jest łatwiej.
No to z witaminkami masz chyba i tak cały czas taką samą prędkość.
Nie, szybszy jesteś.
Znaczy w sensie jak masz speeda tego od Seeka już z levelu.
To też jesteś szybszy.
Z witaminkami? Znaczy mi tam prędkość... Dla mnie tam prędkość to jest tam mało ważna. Dla mnie jest ważne, żeby się nie tego.
No ale lepiej nie ryzykować.
Tu już. Niby tak.
No nie, mhm.
Ej, są oczka, dobra.
Dobra, oczko.
Chill. Chill. Jak są oczka chyba to nie można do tego, nie? Do szaf wchodzić, bo ja raz wszedłem do szafy i mi oczko wywaliło.
Nie, to nie może być żaden potwór. Tylko ten, wiesz, co w ciemnościach siedzi.
Nie wiem, no ja się schowałem do szafy i mi od razu oczko wywaliło te, co są na ścianach.
On może być.
To stanęło przede mną i miałem takiego jumpscare'a lekkiego i mnie wywaliło.
No, no, no. Zrobili tak, bo tutaj jak są oczka, to może się tylko ten ciemny pokój pojawić. I no.
Mam... O! Pająk na mnie wyskoczył, gnojec. Wiedziałem, już nigdy nie otwieram szaf.
Ha, ha.
Znaczy szaf tych szuflad.
A powiedzieć ci, jak on się nazywa?
Timothy? Jakoś tak. Albo Timmy.
No, dokładnie. Timothy. Dobra, masz klucz. Ach.
80. Let's go.
Mhm.
Mam wrażenie, że twoja zapalniczka więcej daje.
Jest. Ja mam zapalniczkę, a ten mi wyskoczył, no co za...
Co jest, jak ta zapalniczka szybko schodzi teraz?
No, dobra, czyli tutaj.
What the?
Dobra, mam jednego lockpicka.
O, idealnie.
Jedyny lockpick.
Dobra, im więcej oczek, tym lepiej.
No.
Mhm, dobra.
Aha.
To co, witaminki powiedziałeś, żeby wziąć?
No ale to jak już będziecie go gonił.
Aha, no ja wcześniej od tego otworzyłem przed gonieniem, więc może dlatego.
No. Przed gonieniem to się dezaktywują.
Dobra, let's go. Lewo. Środek. To widzę się faktycznie. Które też używam. O fuck.
Fuck.
Dobra, zdążyłem. Środek. Ile tego? Nie, prawo.
Nie, nie.
Dobra, zdążyłem.
Dobra.
Ledwo. Z witaminkami, bez witaminek bym nie zdążył.
Ja też.
Jest, dobra, uff.
To udało mi się. O.
Dwie witaminki straciłem, ale było warto. Siemano.
Ja też. No, no, no. Dobra, robimy
Oj, zaś ten korytarz nie fajny. Ale mi teraz serce bije, dobra.
to.
Udało się, widzowie. Propsy dla Dominika, bo mi podpowiedział, że witaminki tego dają szybciej.
O, robimy to tym razem, gościu. Robimy to.
No, tym razem już nie ma. 92, robimy to. Ja mogę robić tą elektrykę na setnym, nie ma problemu dla mnie.
Dobra. No okej.
Ty możesz siedzieć w szafie cały czas.
No, o.
Oven. Dobra.
Teraz jest większa szansa na ambusza.
Serio?
Ambusza, no, na ambush się najczęściej pojawia. No, ambush.
O.
Ambush się pojawia od 90 do setnego.
Już? Dwa razy tylko? Nie.
Dobra.
I chyba tylko tak trzy razy możesz przejść, nie?
6 może. Od 2 do 6.
Przerąbany jest. Posrany potwór.
Dobra. Nie leci. 4 razy leciał.
Jest, dobra, ambush pokonany, widzowie, tako.
Dobra.
Odpaliłem zapalniczkę i mi padło od razu. Kozak.
Ja nie mam zapalniczki też.
Gdzie jest? Dobra, mam. No tu jest.
O! Ja też miałem set.
Dobra, to było u ciebie.
Znowu. No to są już fejki chyba.
Się zgubiłem.
Ja też. A! Nie było psyty był. Okej. Super.
Gdzie?
O, są drzwi. O, mrygło. Chodź tutaj. A to już jest setny. Daliśmy radę. Dawaj, to jest tylko setny pokonać.
Ja nie wiem gdzie. Ja się zgubiłem.
Idź przed siebie po prostu. Patrz, setny.
Dobra, jestem.
Wiesz, co trzeba robić, nie? Trzeba się szybko cofnąć. To ty stój już tutaj, ja tylko wejdę.
Wiem. No. No walnął mnie.
Ale to fajnie wygląda.
To...
Dobra.
W sumie nie, ja pójdę sam. No i fajnie. Mhm. To ja w sumie uciekam.
<laughs> No, ale to fajnie wygląda na full grafika.
No. Dobra.
W sumie to poduszko. O, maga, widzowie.
Jezu.
Jezus Maria. Lepiej z nią żyć teraz.
Jak to?
Oh shit.
Dobra. Oczywiście.
Zaraz spróbuję to wygrać za ciebie.
Jezus, mam na... Nie no.
Dobra, odszedł.
Jezu.
Jeszcze przy tamtej stoi.
Tak czy siak, nie mogę zrobić revive'a teraz.
Ale mi się ręce trzęsą.
Weź. Najgorsze jest to, że następnym nie możesz zrobić revive'a.
Tak. A to ja nawet nie wiedziałem. Da szybko klucz, ty mnie oglądasz?
No nie można. Tak.
Stary. Już raz setny robiłem, teraz też dam radę. Tylko please niech mnie tu nie zauważy.
No ja jestem po raz drugi następnym i po raz drugi mi się nie udało.
A?
Czy ty korzystasz z laptopa teraz?
Co? Nie, niepotrzebny mi jest.
To dlaczego jest włączony?
Dobra, odcinek nagram cicho.
A ja muszę szafę się usunąć.
4, 6 zapalone. 2 zapalone. 10 zapalone. 1 zapalone. 7 zapalone. Dobra, udało się. Za pierwszym w ogóle nigdy mi się tak nie udało. 2 zapalone, 3 zapalone. 7 zapalone, 8 zapalone. Drugie się udało od razu. I trzecie. 3 zapalone. 9 zapalone, 5 zapalone, 10 zapalone. S? Udało się.
Dobra, ale lecisz.
Elevator power on. I'm the one for the job. Dobra, i teraz uciekamy. O te.
Lecisz.
Tym razem mnie nie zauważył. S?
Udało ci się.
Sa! Za pierwszym w ogóle.
<laughs>
Czekam na Doorsy 2. Też będę przechodzić.
No będzie pewnie chapter 2. No już jest zapowiedziane, że będzie. To
To be continued.
Jezus. Udało się ci.
Doors. Za pierwszą próbą, a ja myślałem, że ten odcinek będzie dłuższy, chociaż ma 26 minut. Floors Escaped 1.
No to sam raz, nie musisz dużo montować.
Yeah. To jest, są jakieś czapki. Six Eye. Figurehead. Timothy. Timothy with... Timothy Jr. Więc to było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się i wyczekujcie kolejnych filmów. Siema.
A.